Witam Was serdecznie i zapraszam Was dzisiaj w podróż do Ameryki razem z Jeffrey'em Eugenidesem i jego intrygą małżeńską. To jest powieść, która opowiada o losach trójki bohaterów, Michela, Madeleine i Leonarda. To są młode osoby, które dopiero co skończyły college i które zastanawiają się nad wyborem swojej drogi życiowej. Przed nimi są dopiero wybory, podejmowanie takich życiowych decyzji odnośnie swojej przyszłości. I ta przyszłość jest tutaj z jednej strony dla nich dużą szansą, ale też jest wyzwaniem i taką odpowiedzialnością za decyzje, które podejmą. Ta książka jest bardzo ciekawa, ale wydaje mi się trochę przegadana. Myślę, że można by ją było tutaj trochę, trochę lepiej napisać, trochę lepiej poprowadzić. Natomiast jest bardzo ciekawa właśnie przez to przedstawienie problemów młodych ludzi i takich różnych frustracji, z którymi oni się zmagają, właśnie kiedy przychodzi do podejmowania tych ważnych decyzji. Główną bohaterką jest tutaj Madeleine. Madeleine pochodzi z klasy średniej, jej rodzice są dość dobrze sytuowani i ta postać Madeleine w ogóle jest taką postacią centralną i to, co ona je, pokazuje też jej charakter i odbija się trochę, odbijają się w tym jedzeniu jej decyzje, wybory, który, których ona dokonuje. I tutaj już na samym początku Eugenides pokazuje nam takie typowe amerykańskie śniadanie, bo mamy bajgle, mamy kawę, mamy oczywiście codzienną gazetę. Później w ogóle w domu Madeleine też na przykład pije się koktajl przed kolacją, po kolacji wychodzi się na drinka, w ogóle to jest taka też okazja do odbycia różnych poważnych rozmów właśnie po kolacji. Madeleine natomiast na przykład je masło orzechowe, czyli w ogóle specjał typowy dla, dla Ameryki. Jest tutaj sporo takich pogryzaczy jedzonych właśnie przy pracy, przy nauce, no bo jednak tu są takie klimaty młodych ludzi, którzy, którzy się nadal uczą, więc widać, że, że oni podczas tej pracy właśnie różne takie drobiazgi podjadają. Co jest jeszcze charakterystyczne w ogóle dla tej postaci, co ją bardzo dobrze charakteryzuje, to to, że Madeleine lubi zostawiać sobie przyjemności na później. W pewnym momencie ona mówi, że jak była mała i ktoś ją zabierał do cukierni, to zawsze jadła bardzo małymi kęsami ptysie albo eklerki po to, żeby więcej przyjemności zostawić sobie na koniec. I widać to też w toku tej akcji, że ona podczas małżeństwa z Leonardem, gdzieś tam w ogóle w też swoim życiu zawodowym, podejmuje decyzje, które nie zawsze są dla niej dobre, ale ona liczy na to, że poprzez też swoje poświęcenie w pewnym momencie gdzieś tam w przyszłości zasłuży na nagrodę i że to wszystko gdzieś tam się dobrze dla niej poukłada, co nie do końca się jednak w, w jej przypadku sprawdza. Świetną sceną z udziałem Madeleine jest scena z jedzeniem, ale jest to scena erotyczna, ponieważ Madeleine ma wybrać się na piknik z Leonardem, ale właściwie ten piknik nie dochodzi do skutku i oboje lądują w łóżku. Jak to opisuje Eugenides?
Madeleine leżała na brzuchu, na boku, na plecach, skubiąc wszystkie pyszności, cudownie pachnące galaretki w cukrze, kurze łódka, a także bardziej wyszukane dary, anyżkowe cantucci, pomarszczone trufle, słone łyżeczki pasty tapenade. Nigdy dotąd nie była tak czymś pochłonięta. Jednocześnie czuła się dziwnie nie na miejscu, nie do końca w zgodzie ze swym schludnym ego, za to zespolona z Leonardem w jedną wielką, protoplazmiczną, ekstatyczną jedność. Chyba nie muszę dodawać, że tych wszystkich przysmaków tak naprawdę w tej scenie nie ma. Poza tym Madeleine jest właśnie taką typową przedstawicielką klasy średniej. Tutaj to jest pokazane między innymi przez to, że ona nie pije herbaty z torebek, pije herbatę parzoną w imbryku. Dodatkowo ma nawet ocieplacz na ten imbryk, więc jest taką osobą trochę, trochę z innego świata, taką nie wpasowującą się w te klimaty szalonego studiowania. I to też jest jakby i taka cecha, która przewija się przez całą tę powieść. Następną postacią bardzo ważną dla rozwoju akcji jest Leonard. Leonard to jest ekscentryk, dziwak, ale przy tym geniusz, człowiek, który zdobywa stypendium naukowe, który jest bardzo inteligentny, ale jednocześnie boryka się w, z poważnymi, jak się okaże później, problemami psychicznymi. I Leonard również w kwestii jedzenia jest takim dziwakiem i ekscentrykiem, bo mówi się o tym, że na przykład wrzuca do woka płatki z rodzynkami i te rodzynki to są jedyne owoce, jakie on je. Poza tym wypija około czterech litrów kawy dziennie, co jest jakąś w ogóle absurdalną ilością. Ale z drugiej strony, właśnie z jednej je to śmieciowe jedzenie, ale z drugiej na przykład jego bliskim znajomym jest serowar z pobliskiego sklepu. To jest bardzo też ciekawy opis ym, tego sklepu z serami, gdzie Eugenides pisze, że zapach stanowił tam osobny byt. Tutaj bardzo, bardzo trafnie charakteryzuje to. W każdym razie Leonard jest taką postacią właśnie dwuznaczną, nie do końca jasną, postacią, która ciągle zaskakuje, tak jak w jednej z pierwszych scen, kiedy idzie z Madeleine do kawiarni i pyta o szarlotkę z plasterkiem cheddara. Madeleine go pyta, ale ty lubisz taką szarlotkę? A on mówi, że generalnie nie chodzi o szarlotkę, ale chodzi o przemijający zwyczaj, bo już jej tutaj nie podają, a kiedyś podawali. Także to jest taka postać, wiecie, trochę, trochę dziwna, trochę niejednoznaczna, to jest taki właśnie ekscentryczny inteligent. No i trzecią postacią w tej książce jest Mitchell. Mitchell jako swoją drogę życiową wybiera właściwie podróż. Podróż do Europy, podróż do Azji później. Ta podróż ma mu wskazać, jak, jaką decyzję odnośnie swojej przyszłości ma podjąć i faktycznie ona go mocno zmienia. Przede wszystkim on jedzie do Grecji. Grecja jest dla niego ważna, dlatego że on ma greckie korzenie. Pamięta jedzenie gotowane mu przez babkę w, już w Stanach Zjednoczonych i on szuka tego jedzenia. Jest wierny wspomnieniom, bo szuka konkretnej potrawy, szuka gorącej musaki. Okazuje się, że gorąca musaka jest w Grecji nie do zdobycia, że Grecy lubią letnie jedzenie, co go rozczarowuje, ale on jakby chce być wierny wspomnieniom.
Z drugiej strony szuka też tam swojej tożsamości, właśnie dlatego, że ma greckie korzenie i pierwszy raz odwiedza Grecję, więc szuka tam też niejako siebie i odpowiedzi na różne egzystencjalne pytania. Później jedzie do Indii i tam na przykład mówi o tym, że chleb, mimo że przypomina normalny chleb, to tak naprawdę smakuje popiołem, bo zamiast w tosterze jest pieczony na grillu i w ogóle to jest jakaś abstrakcja, bo to jest coś zupełnie innego niż on zna. I mimo że wygląda jak chleb, to tak naprawdę kompletnie tak nie smakuje. Jego przyjacielem, bardzo bliskim, który wyrusza z nim w tę podróż, jest Larry. Larry jest taką postacią poboczną, ale jest ważny, dlatego że jest frankofilem. Mówi, że jego ulubionym przysmakiem jest foie gras, przy czym Mitchell w ogóle nawet na początku nie wie, co to jest. I w momencie, kiedy oni odwiedzają Francję, ponieważ tam mieszka dziewczyna Larry'ego, no to Larry jest w siódmym niebie. To jest wielkie wow dla niego. To jest odkrywanie tych smaków, które do tej pory znał trochę z książek, trochę z drogich sklepów, ale on faktycznie tam się czuje jak w raju. Natomiast Mitchell, no tutaj nie do końca, dlatego że on nie ma pieniędzy, nie może sobie pozwolić na kupowanie różnych przysmaków. I ta Francja z jego strony, w jego oczach wygląda na taką Francję do podziwiania, taką Francję em, monumentalną trochę. To jedzenie też jest takie monumentalne, do podziwiania. Mówi między innymi o wystawach cukierni, gdzie czekoladki wyglądają jak małe główki w arystokratyczne główki w, w kryzach, więc on ma duży podziw dla, dla tej kuchni, ale po prostu go na nią nie stać. I to jest zderzone później z opowieścią Madeleine i Leonarda, którzy do Francji jadą w swoją podróż poślubną i idą do jednej z, z droższych restauracji. I Leonard ma do jedzenia francuskiego taki stosunek bardzo cierpki, ironiczny, cyniczny. Mówi tam w pewnym momencie, że o, chłodnik, no to nowy koncept, zimna zupa. Później też komentuje zachowania kelnerów. Mówi, że prawdopodobnie ich stolik obsługuje czterech kelnerów, z czego jeden jest tylko od zamiatania okruszków. Więc fajnie są te dwie perspektywy zderzone i dobrze obrazują w ogóle stosunek ludzi do jedzenia we Francji, bo z jednej strony właśnie jest tak, że my to jedzenie podziwiamy, ale z drugiej często jesteśmy bardzo złośliwi w stosunku do e, takiego wyrafinowania Francuzów i tego, że przywiązują dużą wagę do jedzenia. E, jedzenia w ogóle w tej książce jest e, naprawdę bardzo dużo. Dużo tutaj się pojawia takich smaczków, takich wspomnień, co ktoś zjadł, co ktoś ugotował. Fajne jest tropienie i szukanie właśnie e, tych rzeczy w intrydze małżeńskiej. Także ja Wam e, tą, tę książkę gorąco polecam. Właśnie przez te tropy jedzeniowe, ale też dlatego, że wiele z Was, jeśli jesteście właśnie w takim wieku podejmowania decyzji, odnajdzie tutaj swoje rozterki, bo Eugenides bardzo dobrze psychologicznie kreśli te postaci i faktycznie myślę, że wiele dylematów tutaj jest bardzo aktualnych współcześnie. Także ja Wam tę książkę polecam, dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w moich następnych filmach.